Ale walczy do dna. Coś wielkiego tu holuje. Obejrz to, Szymon, co się robi.
No, zameldował się kaperek pierwszy.
Taki klenik, jak widzicie. I taki kolejny kleniorek. Kolejna ryba, jak widzicie, taka płotka. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, szóstego marca, wybrałem się na rzeka, na troszkę inne miejsce, co chyba tylko ostatni raz to rok temu i to jeden raz i to bez zima. Ganz chyba to było wtedy styczniu, na początku stycznia, jakoś tak po opłaceniu karty. Zameldowałem się tutaj, rozpakowywuję wędki. Wam życzę miłego oglądania. Zaczynamy wędkowanie. No i co? Ja już pokazuję wam, jako zanęta dzisiaj na wartko rozmieszam, bo też mam pora godzin chytania do wieczora, aż się zećmi chce tutaj być. I już wam pokazuję, jako zanęta i jakie przynęty. Tak widzowie, na dzisiejszej chytani zanęta Match Method Mix. Dom jakieś pół kilo zanęty. Cyk. I do tego poleci trochę gliny czarnej wiążącej. Ta zanęta jest po prostu bardzo lekko i żeby w tym koszyku ją trzymało, to ją spróbuję gliną obmieszać. Nie mam sita, nie mam nic, bo mi to nie ma na razie potrzebne. Na zawody nie jada. Także zanęta sobie tu z gliną będzie pracowała. Na spokojnie. Troszkę jeszcze więcej gliny. Dzisiaj głównie na robaczki. Zobaczymy, co się będzie działo. Mam gnojeczki, pinka. Jeżek ciekaw, czy jakieś brania będą. Zanęta z gliną będzie zrobiono. Będzie się fajnie trzymała, myślę. Pora kuleczek przed nurt tuky ciepna. Bo tu jedna wędka będzie ciepło w nurt, jedna w spokojne. I obejrzymy, tak jak godom to się będzie działo. Fajnie wonio, żeby już coś leżało na dnie. Zaraz wam oczywiście pokażę, jak tu ta miejscowa wygląda. Cyk. Jeszcze jedna kuleczka tu ciepna. O, pięknie. Tak, no i co? Zanęta namieszano, już zakładamy przynęta na hok i ciepiemy do wody. Zanęta namieszano, jak widzicie, troszkę pineczki i pierwsza wędka nabiją. Myślę, że czterdziestogramowy koszyk mi tu wystarczy. I obejrzymy, co się będzie działo. Tak jak godą, no chcę posiedzieć dzisiaj do cimoka.
Czy po cimoku się jakieś ryby ruszą. Domy cztery pinki na hoczyk założone i robimy rzut do wody. Zaciepna wędki i wam pokażę, jak tu ten odcinek rzeki wygląda, żeby już po prostu te wędki leżały i czekały na jakiś brań. Jedna wędka w grze, na drugą wędkę muszę koszyk założyć. Koszyk założony, szybko też zanęta. I na drugą wędkę domy na razie dwie gnojeczki. Cyk. Gnojeczki założone i ciepia druga wędka. Jakiś brani. Tak to słuchajcie, tutaj u mnie miejscowa wygląda. I obejrzymy, co się uda złowić. Wędki w grze. Tutaj taki lekki zakole. Jedna wędka mam tu właśnie ciepnięta, drugą mam w ten nurt. I jeżech ciekaw, czy będzie jakiś brani. Tak widzowie, pierwsza ryba holuja, chyba to mamy karpia. Piękne brani. Nie, nie wyginął wędki, tylko po prostu ją poluzował żyłka. I coś tutaj wielkiego, ale, ale walczy do dna. Coś wielkiego tu holuje. Obejrz to, Szymon, co się robi. Nie wiem. Nie umiem go dźwignąć, ty. Poszł. Poszła ryba, słuchajcie. No niestety.
Kurde, widzowie, wam powiem, normalnie masakra. Tak ta ryba murowała do dna, na bank to był kaper. No, no niestety, ale jak widzieliście na filmiku, no niestety, ale jak widzieliście, wypła się. Ciężko powiedzieć, no obstawiam, że to był kaper i to bardzo wielki. Może miał około cztery pięć kilo, wam powiem, tak na oko. <sighs> Dochodza Dosia, wędkarzech przeciepał nazot. Na drugą stronę tam przyjął Szymon. Obejrzymy, czy on tam coś złowi. No i co? Ja czekam. Tak mogło już być fajnie, rybka już mogła być wyciągnięta. No ale niestety, jak to gadają, ona też musi mieć szansę. I czekam na kolejne branie. Tak widzowie, u mnie przed chwilą jedne branie na gnojki i pudło. A Szymon teraz po drugiej stronie wyciągnął karpia. I już wam go właśnie pokazuję, jakiego się mu go udało wyciągnąć.
No, zameldował się kaperek pierwszy. Taki ładny, ładny kaperek. Płyń. Poszł.
A ja tutaj czekam na kolejne branie. Jak widzieliście, fajny kaper. Ciekawy wie, co mi to poszło. Nie lubię takich sytuacji, bo powiem, że jak ryba się mi urwie przy brzegu i nie wiem, co to jest. Fajnie jakby go wtedy widział tutaj, no ale co zrobić. Szymonowi się przed chwilą udało wyciągnąć. No a ja tutaj czekam na brani. Tak widzowie, po długiej przerwie w końcu coś zaś holuje i coś tam siedzi. To jest małe. Kleń. Klinik. Taki maluszek, co się go udało wyciągnąć szybko do wody i ciepiemy po kolejnego. Tak, słuchajcie, przed samą nocką kolejne brani, napineczka i coś tam siedzi. Jest klinik chyba, już go podbieram.
Piękny klinik, słuchajcie. Piękny. Elegancja. Taki klinik, jak widzicie, przed nocką. Już go wypuszczamy do wody. Tak widzowie, i kolejna ryba. I kolejnego klenia holuje. I cyk. I taki kolejny kleniorek. Coś się zaczyna dziać przed samą nocką. Kolejna ryba, jak widzicie, taka płotka. I już do wody. I kolejny taki klinik. <clears throat> I kolejny taki klinik, jak widzicie, już go wypuszczono do wody. I taki ostatni klenior już się pomału pakuje do domu.
No ja już śmigam do chałupy. Jak widzieliście, kleni i płotek udało mi się trochę nawyciągać Szymon Karpia. Także jeżeli wam się film podobał, oczywiście łapa w górę, zostawcie suba. Widzimy się w następnym filmie. Pozdro.